Wieczór w eleganckiej restauracji Amalfiński Bryz był w samym rozkwicie. Złociste światło miękko spływało na wypolerowane stoły, odbijało się w kieliszkach z winem, a lekki szmer rozmów mieszał się z cichą muzyką w tle. Olesia, młoda kelnerka z kaskadą jasnorudych włosów, lawirowała między stolikami, starając się nie wpaść na innych kelnerów i nie zahaczyć gości. Śpieszyła się do swojego klienta, imponującego starszego mężczyzny w idealnie skrojonym, drogim garniturze, z bardzo żywymi i inteligentnymi oczami, w których czasem błyskał figlarny ognik. Ten nieco dziwaczny gość zdążył już ją zbić z tropu, tajemniczo pytając, czy w menu mają uśmiech szefa kuchni, a potem sam roześmiał się ze swojego, jak mu się wydawało, udanego żartu. Olesia, trzymając tacę z wyszukanymi przystawkami, podeszła do stolika. Pański lazurowy przegrzebek i tygrysie krewetki na łożu z awokado, powiedziała, stawiając przed nim talerze. Mężczyzna uniósł brwi i z lekkim uśmiechem pokręcił głową. Przepraszam, miła panienko, odezwał się spokojnie. Ale ja zamawiałem lazurowego okonia. Chyba się pani pomyliła. Serce Olesi zamarło. Była pewna zamówienia, ale przypomniawszy sobie zasady uprzejmej obsługi, od razu łagodnie odpowiedziała: najmocniej przepraszam za niedogodność. Natychmiast to sprawdzę i przyniosę właściwe danie. Odstawiła talerz z przegrzebkami z powrotem na tacę, czując, jak narasta w niej napięcie. Kątem oka zauważyła, że zbliża się menedżer restauracji. Nie myliła się. Gleb był w złym humorze i jak jastrząb pojawił się za jej plecami. Najmocniej przepraszamy, już wszystko załatwimy, zaczął uniżenie do bogatego gościa, po czym natychmiast, odwracając się do Olesi, syknął jej niemal prosto do ucha. Znowu ty, Sawieliewa! Co to za burdel? Nie słyszysz, co klient mówi? Jego twarz zaczęła nabierać czerwieni. Olesia drgnęła z zaskoczenia, ze stresu i przez niesprawiedliwą uwagę. Ręce lekko jej zadrżały. Próbując z godnością zanieść tacę z powrotem do kuchni, Olesia cofnęła się o krok i potknęła o teczkę klienta, niedbale rzuconą obok stolika. Taca wyślizgnęła się jej z rąk. Rozległ się głośny brzdęk metalu i dźwięk tłuczonej porcelany. Odłamki i kawałki przegrzebków rozprysnęły się wachlarzem po podłodze. Menedżer natychmiast do niej dopadł. Purpurowy jak rak. Oczy płonęły mu wściekłością. Pochylił się nad nią, sycząc prosto w twarz. Olesia czuła jego gorący, duszący oddech.
Jeszcze jeden taki niezdarny numer, Sawieliewa. I wylatujesz stąd jak korek. Mam restaurację najwyższej klasy. Idź pracować. Wskazał w stronę kuchni. Palec wskazujący drżał mu z gniewu. Olesia blada ledwie kiwnęła głową, przełykając upokorzenie i pospiesznie ruszyła w stronę kuchennych drzwi. Mężczyzna przy stoliku wyglądał na wstrząśniętego obrzydliwą sceną, która rozegrała się na jego oczach. Gdy Olesia niemal zniknęła za drzwiami kuchni, na tle przycichłych rozmów doszedł ją jego spokojny, twardy głos. Proszę powiedzieć kelnerce, że przystawki wystarczą. Niech poda moją zupę. Po chwili dodał. A pan, młody człowieku, mógłby być łagodniejszy dla swoich ludzi, bo jeszcze któregoś dnia zbuntują się przeciwko panu. Olesia odwróciła się na moment i zobaczyła, jak Gleb gwałtownie obraca się do bogacza. Szanowny panie, proszę nie mieszać się do naszej kuchni, powiedział z przesadną uprzejmością, spod której przebijała ledwie ukryta irytacja. Przyszedł pan zjeść, to pana nakarmią. I natychmiast, nie czekając na odpowiedź, ruszył za kelnerką. Dogonił ją i wpychając do kuchni, rzucił jej w plecy. Ruszać się, żywy truposzu, klient czeka. Po pięciu minutach Olesia znów pojawiła się na sali, niosąc nową tacę. Tym razem był na niej aromatyczny, słoneczny bulion. Wykwintna pomidorowa zupa z owocami morza. Pewnie podeszła do stolika i już miała ją postawić, gdy w tej samej chwili klient pospiesznie wstał i sięgnął po swoją teczkę, żeby odsunąć ją z drogi. Olesia, instynktownie unikając zderzenia, zrobiła krok w tył i natknęła się na nogę sąsiedniego krzesła. Straciła równowagę, a talerz z gorącą zupą wylał się prosto na jej śnieżno-białą bluzkę. Na piersi błyskawicznie rozlała się ogromna czerwona plama. Mężczyzna natychmiast podskoczył. Och, panno, na miłość boską, proszę mi wybaczyć, to moja wina, zawołał z autentyczną skruchą. Olesia tylko słabo uśmiechnęła się przez napływające do oczu łzy. Nic, nic, wyszeptała. Głos jej drżał. To nie pana wina, to ja. Już przyniosę panu zamiennik. Odwróciła się i poszła do kuchni, czując na sobie zaciekawione, a nawet kpiące spojrzenia gości. Ktoś nawet wskazał ją palcem. W kuchni panował chaos późnego obiadu. Ale gdy tylko Olesia weszła, wszyscy zamilkli, wpatrując się w nią i w jej potworną plamę na piersi.
Najgorsze jednak było to, że w kuchni był Gleb. Poczerwieniał. Oczy jakby wyszły mu z orbit i pryskając śliną na oczach przerażonego personelu wrzasnął. Co ty wyprawiasz, tępa? Mało, że tłuczesz naczynia, to teraz jeszcze oblewasz się zupą. Hańbisz mój lokal. Jesteś zwolniona z dnia na dzień, żebyś mi tu nie śmierdziała. Wynocha! W tej chwili jeden z kucharzy zauważył, że drzwi do kuchni lekko skrzypnęły. W szczelinę zaglądał ten sam bogacz, który nie dostał zupy. Wszyscy zastygli, uświadamiając sobie, że klient to widział. Gleb wciąż na emocjach gwałtownie się do niego odwrócił. Co pan tu robi? Rzucił grubiańsko. To nie dla klientów. Niech pan siada i czeka. Zaraz panu wyniosą zupę. Olesia ze łzami, które rozpaczliwie próbowała powstrzymać, po cichu poszła do szatni spakować swoje rzeczy. Przebrała się i wyszła z restauracji prosto w mrzawkę, jakby pogoda wtórowała jej nastrojowi. Garbiła się. W środku miała nieznośną urazę. Co za dzień, jakby cały świat sprzysiągł się przeciwko niej. Upokorzenie przed klientami, wstyd w oczach kolegów, przemoknięte ubranie i, co najważniejsze, utrata pracy, jedynego źródła skromnego dochodu i nadziei na przyszłość. W gardle stała gula, nie pozwalając rozpłakać się do końca. Tak szła przez drobny, paskudny deszcz, gdy nagle obok niemal bezszelestnie zatrzymał się luksusowy czarny samochód. Olesia zauważyła, jak przez mgłę deszczu opuszcza się przyciemniane okno pasażera. Wychylił się z niego ten sam gość z restauracji, przez którego w gruncie rzeczy wydarzył się cały ten koszmar. Nie patrzył na nią kpiąco, tylko z wyraźnym niepokojem. Panno, na miłość boską, proszę mi wybaczyć, powiedział. Widzę, że pani przemokła i jest mi niewiarygodnie wstyd za to, co się stało. Proszę pozwolić, że panią podwiozę. Olesia instynktownie cofnęła się, nie decydując się wsiąść do auta nieznajomego. Strach i ostrożność walczyły z rozpaczą. Nie ma czego się bać, powiedział łagodnie mężczyzna, widząc jej wahanie. Nazywam się Arkadij Pietrowicz. A pani imię, jeśli można? Jego głos brzmiał bardzo spokojnie, wręcz ciepło. Olesia, odpowiedziała ledwo słyszalnie. Bardzo mi miło, Olesio, uśmiechnął się Arkadij Pietrowicz. Po prostu chcę zadośćuczynić za moją niezamierzoną winę. Wygląda pani tak, jakby cały świat runął na pani kruche ramiona, a ja nie mogę tak po prostu przejechać obojętnie. Proszę mi wierzyć. Wiem, co to niesprawiedliwość i ona nigdy nie powinna triumfować. Te słowa przeszyły ją do głębi. Było w nich tyle ciepła i szczerości, że strach powoli, ale nieuchronnie puścił ściśnięte serce.
Kiwnęła głową, pociągnęła za klamkę i ostrożnie usiadła na miękkim, skórzanym siedzeniu. Wnętrze otuliło ją przyjemnym ciepłem i zapachem drogiej skóry. Samochód ruszył, gładko sunąc po mokrych ulicach. Olesia podała adres i przez jakiś czas jechali w całkowitej ciszy. A potem, słowo do słowa, dziewczyna sama nie zauważając, zaczęła się wygadać ze swojej goryczy. Opowiadała temu bogatemu dziwakowi o marzeniu, by otworzyć własną małą restauracyjkę, o tym, że jest na ostatnim roku studiów, na kierunku zarządzania hotelarstwem i gastronomią. Mówiła o rodzicach emerytach, o problemach finansowych, przez które musi pracować jako kelnerka. Ale, mówiła, to jeszcze nic, bo ta praca mimo wszystko pozwalała jej zobaczyć biznes od środka. Arkadij Pietrowicz słuchał uważnie, kiwał głową, zadawał życzliwe pytania, a jego spojrzenie było pełne szczerego współczucia. Nie przerywał, nie oceniał. Po prostu słuchał. I to było dokładnie to, czego teraz potrzebowała. Co ja mam teraz zrobić? Westchnęła Olesia, gdy potok słów się wyczerpał, a w jej głosie brzmiała kompletna beznadzieja. Gdzie mam szukać pracy? Jak opłacić studia? Bogacz uśmiechnął się życiowo. Wie pani, Olesio, poranek jest mądrzejszy od wieczora. Jest pani młoda, zdolna i ma pani marzenie, a to, proszę mi wierzyć, już bardzo dużo. Auto miękko zatrzymało się przy wejściu do starego bloku z wielkiej płyty, w którym mieszkała dziewczyna. Zróbmy tak, ciągnął Arkadij Pietrowicz, patrząc jej prosto w oczy. Jutro o ósmej rano będę na panią czekał dokładnie tutaj. Jestem pewien, że coś wymyślimy. Olesia zdziwiła się. Propozycja była tak nieoczekiwana, że nie od razu znalazła słowa. Do widzenia, wymamrotała wysiadając. Do jutra, Olesio, odpowiedział Arkadij Pietrowicz, a na jego ustach zagrał tajemniczy, lekki uśmiech. Olesia powoli weszła do klatki. W głowie miała mętlik. Poranek był chłodny. Stała przed wejściem. Serce biło niespokojnie w piersi. Przyjedzie czy nie? Pewnie oszukał, nieuczciwy staruszek. Jednak dokładnie o umówionej godzinie znajomy czarny samochód znów bezszelestnie podjechał pod dom. Tylne okno opuściło się i wychylił się z niego Arkadij Pietrowicz. Dzień dobry, Olesio. Jak pani widzi, dotrzymuję słowa. Powitał ją ciepło. Wsiadaj. Olesia ostrożnie otworzyła drzwi i znów zanurzyła się w miękkim wnętrzu o zapachu drogiej skóry. Bogacz polecił kierowcy ruszać, a potem zwrócił się do niej ponownie. Postaram się zadośćuczynić za wczorajszą winę, ale proszę być gotową. Zajmie nam to cały dzisiejszy dzień, powiedział tajemniczo, gdy samochód ruszył.
Jestem pewien, że to, co nas dziś czeka, na pewno się pani spodoba. Olesia płonęła z ciekawości, ale grzecznie czekała na wyjaśnienie. Arkadij Pietrowicz uśmiechnął się, jakby czytał jej w myślach. Plan jest taki. Najpierw jedziemy do mojego prywatnego stylisty. Zasługuje pani na to, żeby wyglądać olśniewająco. Potem wybierzemy dla pani szykowną wieczorową suknię, a później pojedziemy do restauracji. Olesia zmarszczyła brwi z niedowierzaniem. Restauracji po co? Randka? Ale nie do byle jakiej restauracji, Olesio. Tylko do tej samej, w której jeszcze wczoraj pracowała pani jako kelnerka. Zapraszam panią na obiad ze mną, ale to nie wszystko. Trochę tam narozrabiamy. Zgadza się pani? W jego oczach zatańczyły figlarne iskierki, zdradzając niebanalne poczucie humoru, które zauważyła już wczoraj. Olesia była oszołomiona myślą o powrocie tam po wszystkim, co się stało. Nie umiała sobie tego wyobrazić. Ale Arkadij Pietrowicz z cichym śmiechem krótko i barwnie nakreślił jej swój zamysł. To nie będzie zwykły obiad, tylko prawdziwe przedstawienie. Od niej wymagał jedynie, by grała razem z nim i nie zdradziła się za wcześnie. Co za absurdalny pomysł. Czy to nie przesada? Pomyślała Olesia, ale milczała. A jednak spojrzenie Arkadija Pietrowicza, pełne pewności i zapału, przekonało ją. Zgadzam się spróbować, powiedziała cicho, wciąż walcząc z wątpliwościami. Świetnie! Arkadij Pietrowicz zadowolony kiwnął głową. Jego uśmiech się poszerzył. Będzie zabawnie, obiecuję. Samochód nabierał prędkości, niosąc Olesię i jej towarzysza. Wydarzenia potoczyły się błyskawicznie. Pierwszym przystankiem był ekskluzywny salon, gdzie Olesię przywitał jego prywatny stylista. Profesjonalne ręce czyniły cuda. Nowa fryzura, lekki makijaż, a potem wybór wieczorowej sukni, która leżała na Olesi idealnie, podkreślając jej sylwetkę i zmieniając ją nie do poznania. Każdy ruch, każde odbicie w lustrze utwierdzało ją, że nie jest już tą zahukaną kelnerką, którą wczoraj z hańbą wyrzucono. Nowy wygląd dawał jej zawrotną pewność siebie. Później, gdy podjechali luksusowym autem pod amalfiński bryz, Olesia poczuła, jak serce bije jej mocniej. Głęboko wciągnęła powietrze, przygotowując się na to, co nadejdzie. Przed nią były znajome drzwi. Ale tym razem wchodziła nie tylnym wejściem jak upokorzona służba, tylko frontem, jak oczekiwany gość, jak towarzyszka ważnej osoby. Była gotowa zagrać swoją rolę w tej bezczelnej komedii. Weszli na salę, gdzie panował zwyczajny dla wczesnego wieczoru ruch.
Personel krążył między stolikami, roznosząc wyszukane dania. I oczywiście Olesia od razu zauważyła Gleba. Menedżer, jakby wyczuł pojawienie się ważnej osoby, wynurzył się zza baru. Jego wzrok przebiegł po elegancko ubranym, bogatym kliencie, a potem zatrzymał się na jego towarzyszce, prawdziwej damie. Jej jasne włosy opadały miękkimi falami, otulając twarz podkreśloną delikatnym, ale pewnym makijażem. Lejąca się suknia w głębokim odcieniu błękitu, idealnie dopasowana do figury, coś, czego jeszcze kilka godzin wcześniej Olesia nie potrafiła sobie nawet wyobrazić. Teraz w jej oczach palił się niezwykły ogień zapału. Zgrabne buty na obcasie dodawały jej klasy i kilku centymetrów wzrostu. Ten obraz był tak daleki od wizerunku zmęczonej studentki kelnerki, że menedżer restauracji zdecydowanie jej nie rozpoznał. Na twarzy Gleba rozlał się służbowy uśmiech. Witamy państwa, powiedział Gleb słodkim tonem, pocierając ręce. Cieszymy się, że są państwo w amalfińskim bryzie. Zapraszam do najlepszego stolika. Osobiście poprowadził ich do najbardziej eksponowanego miejsca na środku sali, kłaniając się i uniżając. Arkadij Pietrowicz skinął z ledwie widoczną drwiną. Dziękuję. A przy okazji, młody człowieku, jak pan ma na imię? Gleb do usług. No cóż, Gleb, mam do pana szczególną prośbę. Arkadij Pietrowicz spojrzał na niego przenikliwie. Dzisiaj ten stolik będzie obsługiwał osobiście pan. Wolę, żeby tak ważnemu wydarzeniu towarzyszył sam menedżer. Na twarzy Gleba mignęło zdziwienie, ale natychmiast naciągnął fałszywy uśmiech. Oczywiście, panie. Zająknął się, czekając na nazwisko. Po prostu Arkadij Pietrowicz, rzucił niedbale bogacz. No to Gleb, zaczynajmy. Zaczęło się przedstawienie. Co chciałaby pani zamówić, moja droga? Zapytał Arkadij Pietrowicz z galanterią, od której w oczach Olesi zaiskrzył rozbawiony płomyk. Uśmiechnęła się, przypominając sobie, jak często mogła tylko wdychać zapach tych potraw, a teraz mogła je zamawiać. Chyba zaczniemy od morskiego pocałunku i szeptu Sycylii, powiedziała wyraźnie, artykułując każdą nazwę z wyszukanego menu. Gleb szybko zanotował zamówienie i odszedł. Kiedy wrócił z tacą, na której stały talerze z przystawkami, Arkadij Pietrowicz przyjrzał się im uważnie. Gleb, powiedział marszcząc czoło. Moja dama, o ile pamiętam, zamawiała szept Sycylii. A co to jest, kochanie? Spójrz tu, proszę.
Olesia, rzuciwszy krótkie spojrzenie na towarzysza, powiedziała nieco wymuszenie: Rzeczywiście coś pan pomylił. A potem jej głos stał się pewniejszy. Powiedziałam wyraźnie szept Sycylii, a pan przyniósł coś zupełnie innego. Co za nieuwaga. To nie w porządku. Menedżer pobladł, oczy mu biegały. Najwyraźniej nie spodziewał się takiego naporu ze strony odważnych gości. Moje najgłębsze przeprosiny, Arkadiju Pietrowiczu. Proszę pani, to nieporozumienie. Natychmiast to poprawię. Pospiesznie pozbierał talerze na tacę. Nerwowo balansując, odwrócił się i ruszył w stronę kuchni. I wtedy niespodziewanie Arkadij Pietrowicz, zażywszy szczyptę tabaki, potężnie kichnął prosto w plecy odchodzącego menedżera. Ten drgnął, jakby usłyszał strzał. I taca wyślizgnęła mu się z rąk. Z hukiem runęła na podłogę, rozsypując przystawki po lśniącym parkiecie. Purpurowa twarz Gleba pokryła się potem. Och, Gleb, Gleb, jaka niezdarność! Pokręcił głową Arkadij Pietrowicz, powstrzymując uśmiech. Olesia obok ledwo przygryzła wargę, żeby nie wybuchnąć śmiechem. Wreszcie nadszedł moment podania zupy. Gleb, cały mokry od potu, niósł zamówiony pomidorowy krem, słoneczny bulion. Olesia, wyraźnie pamiętając wczorajsze zupne nieszczęście, nagle poczuła przypływ adrenaliny. Gdy tylko Gleb nachylił się, żeby postawić talerz, Olesia już całkiem w roli bezczelnej bogaczki zerwała się z miejsca i zrobiła krok w jego stronę, jakby chciała coś obejrzeć. Zaraz, zaraz! W pana zupie za jest mucha i jaka tłusta! Zawołała, napierając na Gleba piersią i zmuszając go do cofnięcia się. Gleb odruchowo cofnął się, potknął z zaskoczenia i talerz z gorącą zupą oblał go od stóp do głów. Ludzie przy pobliskich stolikach przestali jeść i zastygli z otwartymi ustami, z niedojedzonymi ostrygami i makaronem, które niemal wypadały im z rąk. Ktoś upuścił widelec. Uderzył z dźwiękiem o porcelanę. Huk, zamieszanie, a potem natychmiastowa cisza przyciągnęły uwagę personelu. Kucharze wyjrzeli z kuchni, kelnerzy znieruchomieli z tacami w rękach, barman wychylił się zza baru. Wszystkie spojrzenia, pełne ciekawości, skierowały się w centrum sali, gdzie stał Gleb w koszuli zabarwionej na czerwono-różowo od zupy. Jego twarz na tym tle była purpurowa, od wściekłości zmieszanej z przerażeniem i upokorzeniem. Wyglądał jak niema statua, tylko oczy nerwowo mu latały. Arkadij Pietrowicz, odczekawszy efektowną pauzę, omiótł wzrokiem zamarły personel, a potem spojrzał surowo na menedżera.
Gleb, powiedział z nieskrywaną kpiną, a każde słowo brzmiało wyraźnie w ogłuszającej ciszy. Pańska opieszałość i niezdarność są dziś wręcz zdumiewające. I powiem panu jedno. Jest pan zwolniony od tej chwili. Moja restauracja nie będzie tolerowała takich partaczy. Gleb, jąkając się, wycisnął z siebie. Przepraszam, pan jest poważny? Na jakiej podstawie? Arkadij Pietrowicz nagle roześmiał się. Jego śmiech, swobodny i donośny, wypełnił całą salę. Na tej podstawie, że jestem właścicielem sieci restauracji Imperium Smaku, do której ku pańskiemu nieszczęściu należy również ten lokal, Amalfiński Bryz. Zrobił pauzę. Oczy błyszczały mu z ekscytacji. Wie pan, czasem lubię chodzić incognito i osobiście sprawdzać, jak działa mój biznes. I oto rezultat. Tak więc, Gleb, proszę stąd zniknąć. Gleb jakby skamieniał. Usta otwierały mu się bezgłośnie jak rybie. Nie mógł uwierzyć własnym uszom. Arkadij Pietrowicz spojrzał na Olesię. Ona siedziała nie mniej oszołomiona tym, co usłyszała. I jeszcze jedno, oznajmił, zwracając się do zamarłego z wrażenia personelu i gości. Wyznaczam nowego menedżera, panią Sawieliewą. I wskazał na swoją piękną towarzyszkę. Na dźwięk tego nazwiska źrenice Gleba nagle się rozszerzyły. Zachwiał się, wpatrzył w twarz tej eleganckiej damy. Rysy, oczy, włosy. W jednej chwili zrozumiał, kto stoi przed nim. Olesia, ta sama nielubiana, wiecznie mądrząca się kelnerka, czyścioszka, którą wczoraj z taką wściekłością i satysfakcją wyrzucił z restauracji. To uderzyło w niego jak piorun. Jego twarz z purpurowej momentalnie zrobiła się trupio blada. Nie zwracając najmniejszej uwagi na byłego menedżera stojącego jak słup, Arkadij Pietrowicz odwrócił się do Olesi z ciepłym uśmiechem. A żeby było pani łatwiej się wdrożyć, na pierwsze kilka miesięcy przydzielę pani mojego najlepszego pomocnika. Myślę, że sobie pani poradzi. Ten dzień nie poszedł na marne dla nas obojga. Ma pani ogromny potencjał, Olesio. Widzę to. Na twarzy Olesi rozbłysła szczera wdzięczność zmieszana z wciąż trwającym oszołomieniem. Czuła się nie tylko zwyciężczynią, ale i kimś, w kogo wreszcie uwierzono. No dobrze, pani menedżer. Uważam, że uczciwie zasłużyła pani na ten awans. Gratuluję, powiedział Arkadij Pietrowicz, podając jej rękę. Olesia oparła dłoń na jego i wstała.
Wszyscy wokół nagle zaczęli bić brawo. Słysząc to, Gleb wreszcie wyszedł z odrętwienia. Oczy dziko mu biegały. Szarpanym krokiem, niemal biegiem, na sztywnych nogach ruszył do wyjścia. Na koniec odwrócił się. Szczęka mu opadła, oczy wyszły z orbit. A potem, nie mogąc znieść takiego wstydu, nagle runął na podłogę i zemdlał prosto przy drzwiach restauracji. Nikt nie ruszył mu na pomoc, poza metret stojącym przy wejściu. Minęło pół roku. Sala Amalfińskiego Bryzu była zawsze pełna gości, a reputacja lokalu tylko rosła. Także dzięki tej głośnej historii. Olesia, teraz już pewna siebie i doświadczona menedżerka, z łatwością radziła sobie ze wszystkimi obowiązkami. Pod czujnym mentoringiem Arkadija Pietrowicza nie tylko wprowadziła swoje pomysły, ale też zmieniła restaurację w naprawdę dochodowe i uwielbiane przez klientów miejsce. Arkadij Pietrowicz nie pomylił się w swoim wyborze. Często zaglądał do restauracji, z przyjemnością obserwując, jak jego podopieczna rozkwita w nowej roli, a jej oczy płoną niewyczerpanym entuzjazmem. A wy napiszcie, czy spodobała wam się moja historia i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Już za parę dni pojawi się tu nowa historia, nie przegapcie.